Jest taki Narcyz, cesarz Narcyz, on się tam nazywa i on opowiada o rzeczach, których nigdy nie widział, nie doświadczył. O PRL-u, że była komuna. Proszę Państwa, jak Stalin umarł, to kierunek się zmienił w Polsce. W 1956 roku w Polsce już nie było komuny. Była PZPR, ta partia. Członkowie nawet nie wiedzieli, co to jest komunizm. Były przedsiębiorstwa budowlane, prywatne. Mogły się truskawki czy tam owoce, warzywa na ulicach sprzedawać. Przecież w komunizmie to są kołchozy. W Polsce ludzie mieli gospodarstwa rolne. Jaka w Polsce była komuna? Chcieli wprowadzić, nie powiem, że nie. Chcieli, ale to upadło. I po 1956 roku zaczęło się PRL, złoty okres Polski. Takie czasy już nie wrócą, a on to przedstawia jako złe czasy prześladowania. No przecież ja przeżyłem cały ten okres. <laughs> Urodziłem się w PRL-u, w tym właśnie okresie. I dwa stany wojenne też przeżyłem. Nie było tak źle. Stan wojenny, jak Jaruzelski wprowadził, to był tak lekki, jak dzisiejsze czasy są gorsze, jak ten stan wojenny. Od 22 godziny była godzina policyjna. No, tylko co więcej. A tak życie się toczyło. A kartki były żywnościowe. No jasne, jak nam towarów nie chcieli przyjmować, zrobili nam blokadę Amerykanie, embargo, tak jak teraz to Rosji robią, no to <laughs> nie mieliśmy dewiz. Polska nie miała dolarów. I jeszcze była po wojnie. Proszę Państwa, wszystko było zniszczone. Niemcy każdy budynek wysadzali w powietrze. I ten młody cesarz, jak on się tam nazywa, Narcyz, no jest Narcyz. I tą demokrację tak chwali i oczernia to, co nigdy nie był. No, ja bym chciał, żeby takie czasy były teraz, co były w PRL-u. Za Gierka, geniusza gospodarczego, którego nikt jeszcze na świecie nie przebił, jego pomysłów. A, Gierek, no tak, Gierek tam swoje wille miał i tak dalej. Ale Gierek mówił, że żeby komuś coś dać, trzeba najpierw mieć. A jak nie masz, to jak możesz dać? Dlatego trzeba zacząć od siebie. Jeżeli chcesz kochać człowieka drugiego, chcesz kochać, uczysz się tej miłości, to zacznij od siebie. Wszystko zaczyna się od siebie. Więc on też zaczął od siebie. Nara.